Albo nie, zostawimy go sobie na koniec. O, fajnie, właśnie umarłem. Widzieliście, zebrało się ich pięciu i nade mną krążyli i zginąłem. Więc teraz już na pewno przyspieszę. Więc do zobaczenia pod koniec poziomu.
Jest, w końcu mi się udało zniszczyć wszystkie generatory. Teraz pozostało tylko zabić fantomy. I będzie poziom ukończony. A zawsze tak jest, że jak chce się na pokaz z komentarzem wszystko ładnie zrobić, to nie wychodzi. Dopiero jak sam we własnym zaciszu. To jest, osiągnęliśmy zwycięstwo. No dobra, biegniemy. Teraz to, to jest jedna z kilku właśnie plansz, w których są dwa wyjścia. Tu jedno świecące się wyjście, a tam drugie. Tam drugie, ale ono jest jeszcze niedostępne, nie będziemy mogli wejść później. No i no dobrze jest. Jesteśmy. Dlatego. A więc przechodzimy do następnej planszy. I podsumowanie, wszystkie same przedmioty zdobyłem i tym podobne rzeczy.
Jak widzieliście, już raz przechodziłem ten poziom. Jednak za cicho nagrałem komentarz, dlatego przejdę go jeszcze raz. W tym poziomie po prostu to jest bardzo przyjemny poziom. Po prostu mamy zniszczyć jak najwięcej przeciwników. Na tym poziomie nabijemy ogromną ilość dusz, jak na, na ten poziom gry właśnie. Widzieliście, wcześniej wszedłem do tego na, na ten poziom, jak miałem no z sześć tysięcy chyba dusz, a wszedłem jak miałem ponad osiem, czyli zrobiłem tam ponad dwa i pół tysiąca dusz w sumie. A teraz też wszedłem jak miałem osiem tysięcy, już mam dziesięć i pół nawet. Się ogromny combo też nabija, co bardzo pomaga w nabijaniu dusz. A, to jest Casper, on strzela kulami ognistymi tutaj.
Nawet nie wiedziałem. Bardzo malutka plansza, jak widzicie, to już jest koniec. Ma trzy wyjścia. Tak samo jak tamta, w której, yy, tamta poprzednia, w której byliśmy. Mamy jedenaście tysięcy już cały czas włączamy sobie ostrza. Znowu nas sieknął ognisty. I ich pasek życia naprawdę bardzo, bardzo szybko spada. Na ostatni przecinek ukończony. Tutaj za tym posągiem widzieliście był, była srebrna część artefaktu. Tutaj właśnie w tym miejscu. I to już była trzecia część artefaktu yy, wspomagające, wspomagająca walkę dystansową. Więc co? Teraz jak mamy już jedenaście tysięcy dusz, kupimy sobie nową umiejętność. Bardzo przydatne jak na początek jest nie, nie lodowa strzała, ognisty gniew. Się tego nauczę. Przypiszę sobie do przycisku C. Później zamierzam kupić ognisty miecz. To już kupię w następnym odcinku, ponieważ brakuje mi tylko pięciuset punktów. A więc idziemy dalej. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wam. Jeszcze oczywiście podsumowanie. Zdobyłem niecałe dwa tysiące dusz i wszystkie obiekty i przedmioty znalazłem. Więc na razie.